I chodź ze mną zbawiać świat, kolejny już wiek. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień. I chodź ze mną zbawiać świat, kolejny już wiek.
Każde spojrzenie na krzyż niech niepokojem zagości, bo wszystko w życiu to nic wobec tak wielkiej miłości.
Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat, kolejny już wiek. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat, kolejny już wiek.
Drodzy pielgrzymi nadziei, witam Was tutaj na jasnogórskich błoniach pod krzyżem, którego cząstki, jak każdego roku, towarzyszyły Waszemu pielgrzymowaniu i teraz razem złączone w jeden krzyż. Są symbolem naszej miłości i jedności. Najpierw z tym, który jest ukrzyżowany. Dlatego w tym roku znakiem pielgrzymowania był krzyż i kotwica. Krzyż, znak miłości Jezusa do nas. Tak bardzo nas umiłował, że swoje życie za nas dał. Umiłowałem Cię, ukochałem. Dlatego Twoje życie jest życiem wiary w tego, który umiłował Cię i, swoje, i samego siebie za Ciebie wydał. Ale nadzieja to także kotwica. Kotwica, która pozwala nam w pewny sposób płynąć po wzburzonych falach tego świata. Ta nadzieja może zmienić wszystko. Śpiewaliście niejednokrotnie, a te słowa zabrzmiały z taką mocą i siłą, gdy wchodziliście na ten jasnogórski szczyt. Ta nadzieja, nadzieja, która płynie z krzyża, nadzieją, którą jest Jezus Chrystus ukrzyżowany. Nadzieja, którą jest żywy, prawdziwy Bóg, naprawdę może zmienić wszystko.
Sól dla ziemi nada życiu nowy smak. Tak, wy jesteście solą ziemi. Wy jesteście światłem świata. To ta sól, którą ty jesteś, to ta sól będzie nadawać temu życiu nowy smak. To światło, które jest w tobie, będzie świecić przed ludźmi, aby widzieli twoje dobre życie i chwalili Ojca, który jest w niebie. Idziemy przed tron Matki. Idziemy do niej, do naszej najukochańszej Maryi, Matki niezawodnej nadziei. Po pierwsze po to, żeby przynieść przed nią całe nasze życie, tak jakie ono jest. I żeby wierzyć jeszcze raz, że ta nadzieja może zmienić wszystko. Ale także po to, żeby tam u niej po raz kolejny zaczerpnąć siłę właśnie do tego, by ta sól nadawała ziemi smak. Tej ziemi, która tak bardzo spragniona jest właśnie tego smaku soli. Ludzi, którzy będą światłem świata i solą dla tej ziemi, którzy będą ją przemieniać od wewnątrz. Nie przy pomocy siły, mocy, walki, ale przy pomocy miłości, nadziei i wiary. Niech nam Bóg w tym błogosławi. Niech Chrystus ukrzyżowany, którego mamy wszyscy tutaj przed oczyma, obdarzy nas swoją łaską i swoim pokojem. Bardzo Wam dziękuję za to pielgrzymowanie. Bardzo każdej i każdemu z Was za tę drogę pielgrzymią dziękuję. Dziękuję we wspólnocie naszego Świętowojciechowego Kościoła. Tysiąc dwadzieścia pięć lat jego historii. Tysiąc dwadzieścia pięć lat jego dziejów. Modlimy się za naszą archidiecezję gnieźnieńską, prosząc za każdą i każdego z nas, byśmy byli świadkami tej nadziei tam, gdzie nas Bóg każdego dnia stawia. Tej nadziei, która w nas jest. Miejcie Chrystusa w sercu i bądźcie gotowi wobec każdego, kto was będzie pytał, do uzasadniania tej nadziei, która w was jest. Nie słowem, ale czynem i życiem. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy za krzyżem do tronu naszej Pani i Królowej.